Część dziewczynek ćwiczy już trzeci rok, nawet czwarty, jest kilka, które czwarte ćwiczą. Większość jednak była, które zaczęła w tym roku, więc tak naprawdę w ciągu roku zrobiły takie duże postępy. Są, mamy dwie grupy teraz. Jedna jest młodsza, która ma dziewczynki w wieku cztery sześć lat i druga w wieku od sześciu do dziewięciu, już prawie dziesięć niektóre mają. Choreografię przygotowała i uczy dzieci Hanna Mocarska, która ma już wieloletnie doświadczenie i pracy z dziećmi. Jest też tancerką w Operze i Filharmonii Podlaskiej. Prowadzi też szkołę baletową właśnie przy Filharmonii Podlaskiej dla dzieci. Fajne, że mogły jakby ten cały rok swojej ciężkiej pracy, bo tak jak widzieliśmy, to była naprawdę ciężka praca, pokazać rodzicom i to takie zwieńczenie ich tej, myślę, pracy, żeby rodzice mogli zobaczyć, bo zazwyczaj są za drzwiami zamkniętymi i nie widzą, co tam się dzieje. I nam, rodzicom, się wydaje, że one tam się fajnie bawią, a tu okazuje się, że to tak naprawdę jest bardzo ciężki trening. Jest ogromne zapotrzebowanie, wydaje mi się. Ciężko rodzicom dojeżdżać do Białegostoku, zajmuje nam to kupę czasu, bo wiadomo, że warunki, szczególnie zimą, tak, są ciężkie. Też koszty są dużo większe, tak, żeby dowozić dziecko na zajęcia raz czy dwa razy w tygodniu, tak. I wydaje mi się, że jest duże zapotrzebowanie. Nie mamy jakby mniejszego jakiegoś takiego, bliższego, przepraszam, miejsca, w którym mogłyby ćwiczyć te dzieci. Dlatego jakby wychodząc naprzeciw oczekiwaniom, staramy się zorganizować te takie inne zajęcia, których nie ma tutaj.